Cześć! W tym odcinku opowiem Ci, w jaki sposób przygotować się do wykonania cold callingu, do wykonania zimnego telefonu, aby był skuteczny, aby umówić spotkanie z Tobą. Zapraszam. Ok. Przy cold callingu, kiedy często mamy dosłownie jedną możliwość rozmowy z osobą decyzyjną i jeżeli coś pójdzie nie tak, będzie to nieskuteczne, przygotowanie jest bardzo istotne. Niestety zauważyłem, że często handlowcy działają z marszu, a tu trzeba wykonać kilka kroków, żeby dobrze przygotować się do wykonania takiej rozmowy. Pierwsza rzecz to jest odpowiedzenie sobie na pytanie, z kim chcę rozmawiać, czyli jakie jest imię i nazwisko tej osoby, jakie jest stanowisko tej osoby. To są dwie podstawowe rzeczy. Ja też sprawdzam, jak długo ta osoba pracuje w tej firmie, czy krótko, czy parę lat, oraz gdzie pracowała wcześniej. I teraz o co chodzi? Jeżeli dzwonię na recepcję i mówię, poproszę z dyrektorem HR, często nie jestem przepuszczany. Natomiast jeżeli dzwonię na recepcję i mówię, poproszę z panem XYZ, dużo większa jest skuteczność przepuszczenia mnie przez recepcję. Dlatego ważne jest, żebyśmy wiedzieli, z kim tak naprawdę chcemy rozmawiać. Gdzie to możemy sprawdzić? Przede wszystkim korzystam z LinkedIna, czyli widzę, kto jest dyrektorem HR w firmie XYZ, jakie jest imię i nazwisko. Później, jeżeli widzę na LinkedInie, że ta osoba tam pracuje 2-3 miesiące, to też inaczej prowadzę rozmowę, no bo wiem, że to jest osoba nowa, która prawdopodobnie się wdraża, może tak szybko nie będzie podejmowała decyzji, może jeszcze będzie miała pewne obawy. Z drugiej strony, nawet jeżeli dzwonię do specjalisty, a widzę, że on w tej firmie albo ona pracuje 7-10 lat, to prawdopodobnie ma mocną pozycję i może być decyzyjna. Ważne jest, żebyśmy wiedzieli, z kim mamy rozmawiać. Ja też czasami patrzę na zdjęcie i trochę wyobrażam sobie tą osobę po drugiej stronie słuchawki. Z tonu głosu wtedy wychodzi, że rozmowa jest bardziej swobodna i dużo bardziej skuteczna. Pierwsza rzecz, z kim chcemy rozmawiać podczas takiego telefonu. Druga rzecz, do jakiej firmy dzwonię? Niby prosta, ale czy zawsze to sprawdzamy? Po pierwsze, branża. Jakie usługi i produkty ma taka firma? Gdzie ma lokalizację? Czy może ja czasami sprawdzam, ostatnio zdobyła jakieś nagrody, czy na przykład buduje nową siedzibę, albo przeprowadza się, albo na przykład jakiś nowy zakład produkcyjny buduje. Warto to wiedzieć, bo podczas tego krótkiego telefonu może być sytuacja, że ja tą wiedzę wykorzystam. Przykładowo, dzwoniąc do firmy, jeżeli usłyszę, że Panie Dawidzie, no niestety to nie jest odpowiedni moment na rozmowę, mamy bardzo dużo pracy, ja wtedy mogę nawiązać, no tak, właśnie widziałem, że Państwo mocno idą do przodu, budujecie tutaj chyba zakład w Łasku, ale może jednak jesteśmy się w stanie umówić na te 20 minut. I wtedy ta osoba widzi, że jestem przygotowany, że jestem wiarygodny, że ja wiem, co się dzieje i jest dużo większa skuteczność takiej rozmowy. To jest druga rzecz. Trzecia rzecz, Jak dzwonię do konkretnej firmy i znam imię i nazwisko osoby, do której chcę dzwonić, sprawdzam inne osoby w danym dziale. Jakie mają imiona i nazwiska, kto tam pracuje. Dlaczego? Ponieważ jak się przebije, że tak powiem, przez recepcję i połączy mnie ktoś z specjalistą, a chcę rozmawiać z dyrektorem i ta osoba na przykład mówi: Panie Dawidzie, no ja nie jestem decyzyjny, niestety nie możemy rozmawiać, to mówię: aha, rozumiem, że tutaj z panią Barbarą XYZ mogę porozmawiać i wtedy mówię to nazwisko, imię menadżera i wtedy ta osoba jest zaskoczona, oho, Dawid jest, pan Dawid, czyli ja jest przygotowany, to prawdopodobnie może się znają, więc ja przepuszczę tą osobę i połączę z tym menadżerem. Czyli warto zmapować organizację, wiedzieć, kto jeszcze pracuje w danym dziale. I ostatnia rzecz, jak ja się przygotowywuję, to robię taką hipotezę, stawiam tak naprawdę tezę, w jaki sposób moja usługa może być pomocna tej konkretnej organizacji. Zadaję sobie pytanie, dlaczego ta osoba po drugiej stronie słuchawki powinna się ze mną umówić. I na przykład, jeżeli sprzedawałem usługi e-learningowe, czyli zdalne szkolenia online, jeżeli widziałem, że firma ma rozproszoną strukturę, kilkanaście oddziałów, to jest na pewno duża korzyść korzystania z takiego systemu e-learningowego. I w trakcie narracji handlowej, w trakcie rozmowy do tego nawiązywałem. Zwróć uwagę, że to jest kilka elementów takiego przygotowania. Mi takie przygotowanie zajmuje czasami 15-20 minut przed wykonaniem tego jednego telefonu, ale skuteczność może być dużo, dużo większa, do czego Cię zachęcam. Trzymaj się, do zobaczenia, cześć!